Drzonków znów był areną międzynarodowych sportowych emocji. Przez kilka dni najlepsi pięcioboiści z całego świata rywalizowali w Międzynarodowych Mistrzostwach Seniorów w pięcioboju nowoczesnym. Zawodnicy mierzyli się w pięciu konkurencjach, od szermierki przez pływanie po dynamiczny laser run, walcząc nie tylko o medale, ale i prestiżowe punkty w międzynarodowym rankingu.
No przede wszystkim jest to sport, który się wywodzi z wojska. Trzeba przyznać, że w pięcioboju nowoczesnym nie mamy od roku już jazdy konnej. Trochę nad tym ubolewamy, są przeciwne głosy i za, ale pięciobój nowoczesny to jeden ze starszych olimpijskich sportów, który jest uprawiany u nas w zasadzie od, z tego co pamiętam, a za chwilę mamy stulecie Związku, Polskiego Związku Pięcioboju Nowoczesnego, czyli sto lat już to istniejemy. To jedna rzecz, więc pięciobój nowoczesny w tej chwili się bardzo mocno zmienił, a mianowicie w tej chwili szermierka jest bardzo mocno zmieniona. Oczywiście to jest jedna z konkurencji, jaką jest szermierka. Następnie pływanie, zamiast jazdy konnej jest w tej chwili Toro C R, czyli tak zwany Ninja Warrior, który tak wszyscy znają popularnie z Polsatu. No i kończymy to laser runem, czyli biegiem połączonym ze strzelaniem. Jest to nadal pięć konkurencji, przy czym laser run jest jako jedna połączone strzelanie z biegiem. To jest cały pięciobój. No jeżeli chodzi o seniorów, no to w tej chwili jest najściślejsza czołówka, jeżeli chodzi o start Polaków. Co do talentów, to na pewno musimy porozmawiać, jeżeli mówimy o talentach, to mówimy w tej chwili o juniorach, juniorach młodszych, którzy startowali całkiem niedawno w kategorii U siedemnaście oraz U dziewiętnaście. Mam tu na myśli Maxa Dobosza, który w tej chwili, dosłownie wróciliśmy dwa dni temu z Mistrzostw Europy U dziewiętnaście, gdzie zajął wysokie piąte miejsce, oraz Hania Jakubowska, która była siódma, więc to jest naprawdę dobry wynik dla nich i prognostyk na to, że mogą atakować Mistrzostwa Świata Seniorów po tych Mistrzostwach Polski Seniorów. To są stałe kluby, to jest głównie Warszawa, Pomorze, jeżeli chodzi o Gdańsk, Gdynię. To są głównie zawodnicy skupieni w dwóch ośrodkach szkolenia sportowego młodzieży, czyli generalnie Warszawa, Drzonków, ale jak tak do, dokładnie popatrzeć, no to jest około czterech, pięciu miast, które doposażają te ośrodki, w których w tych ośrodkach właśnie te, ci, ci zawodnicy, zawodniczki trenują. Przykładowo u nas z Drzonkowa są zawodnicy z, głównie z Częstochowy, są zawodniczki, choćby Natalia Dominiak jest częstochowianką, nasza olimpijka. Są zawodnicy spod, z, z miejscowości spod łódzkich, miejscowości dokładnie Konstantynów Łódzki. Także to są zawodnicy głównie skupieni w ośrodkach szkolenia sportowego młodzieży, którego, którego patronatem jest P Z P N O W.
Jak tak czasami się zastanawiam, nie jestem w stanie wybrać jednej dyscypliny, którą bym mogła trenować. I jedna to dla mnie chyba za mało. Podoba mi się to, że jest dużo dyscyplin i każda jest różnorodna.
E, Jestem zadowolony e, ze względu na to, że wczorajszy turniej nie poszedł po mojej myśli, ale to właśnie piątki rozliczają e, cały turniej, więc jestem zadowolony chwilowo z rezultatu. Myślę, że Pokażę sto procent, tyle ile mogę. Niestety jestem po Mistrzostwach Europy, e, więc zobaczymy, ile sił zostało, ale damy z siebie wszystko.
Yeah, I'm traveling here quite often, so I like it here. But I like the forest around and the sports center.
Yeah.
It's really good because you have all these sports stadiums uh, in one in one place, so it's really good for athletes.
How was your match?
Uh, it was pretty skeptic. I don't know. Uh, at the first half, I thought it's it's gonna be like so-so, but with a bit of luck, I think I managed to. It's a lot of emotions in one minute. It's it's a really quick match, but yeah, uh, I don't know. It's really hard, but I'm happy I, I, I made it.
Drzonków to jeden z kluczowych punktów na mapie światowego pięcioboju. Teraz pozostaje czekać na kolejne emocje i kolejne sportowe wyzwania.